Dobra,
Cześć, ja jestem AYGO Minecraft, a w dzisiejszym odcinku będziemy... To będzie cztery odcinki z tej serii z panem Katkatem, y, Twitcherem jednym.
tak, tutaj.
Y, to będzie cztery odcinki z tej serii.
Mhm.
Od nas bliżej.
Tak. Obaj po dwadzieścia pięć.
Y, to będzie cztery odcinki z tej serii. Y, I będzie... To jest Minecraft multiplayer, sto dni musimy przeżyć. Y, jak będzie dużo łapek, to będzie więcej. Po dwadzieścia pięć dni.
Mhm.
Mamy z- dzień pierwszy.
Tak.
No i... No i
I zaczynamy, zaczynamy.
pierwszy wstęp nie wyszedł, więc y, mamy tutaj drewienko. Pierwszy wstęp nie weszedł.
No.
<laughs> Bo mi się nagrywał drugi monitor, a nie ten <laughs> pierwszy. <laughs> Jestem tu headem.
Zaraz, ja się zrobię siekierę, y, pójdę po zwierzęta.
A, rip.
Hmm. Ale gdzie zrobię dom? Tutaj nie mamy...
Żwie, zwierzęta.
No tak.
Czekaj, ja pójdę może pokopać. Trzy sekundy. Run. Ostatnio to razem kopając się trzy sekundy w dół. Y, tego.
Już mam na jedno łóżko, więc git. Jeszcze na drugie teraz. Wow! Ej, ale cave!
Okej.
Iron widzę. Mega cave. To jest jakieś trzydzieści irona przynajmniej.
I going for you. No.
Dać ci kordy?
Ja powiedziałem. Kopię szybciej, kopię. Crafting. Run, runuj. Where are you, man?
Weź ci kordy.
Where are you?
Hmm, musisz kordy, bo mnie nie widać.
Y, jeden osiemnaście, czyli w złą stronę.
Tutaj, tutaj, wprost. Czekaj, czekaj, widziałam cię. Tutaj, chodź, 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 tutaj.
Czekaj, czekaj. Tu. O, hello, man.
Patrz. Oh my god. Ej, tutaj spoko, jakbyśmy mieli tak dom jakby nad tym. Tutaj by...
No ja, ja, oh my god.
No. Y, idź tam do wody i wiesz. Iron jest tutaj. Pa, pa, pa na ten iron. A ja idę po...
Dobra, to skaczemy. Ile ironu? Nice. Nice, kurde. O, weźmiemy y, ten.
No to,
Do przepalania w, w, węgiel.
no to tam trochę pokop, y, potem i daszę.
Węgiel.
Mm,
I to jest ogólnie y, ten y, świat bez cheatów.
tak. Nie używam tej cheatu. U, następny.
Ani tepania się do siebie, albo coś.
Następny to jest, oh my god.
Cave?
Tak. A już będzie zaraz noc.
Nice.
Mm, słabo.
To chodź do mnie. Bo ja będę robił pochodnie ogólnie.
Cześć, świnie to są to z jedzenia.
To nice.
Licznie, ale no.
<laughs> Świnie.
Dobra, bób, jeden, drugi.
Dobra, co tu jest? Tu nic nie mamy.
Kura. Y, Trzeba będzie zejść pająki, że na nici.
Napiszcie w komentarzu, czy też używacie pro y, tego oglądania, jakby widoku pro.
No, pole winy. Ja użyłem dziewięćdziesiąt, najlepiej mi tak jest. Używam pro, ale nie wiem.
I pro najlepiej. Enderman Mark. Mark, y, Marco Enderman. Co tam u ciebie, Marco Enderman?
Mm. Ja chcę znaleźć village'a w tym odcinku może.
O.
Lub zrobić sobie taki normalny dom. Taki fajny, nie wiem. Też tam idę. Tak dużo świń jest, oh my god.
Mamy jeszcze dwadzieścia minut na nagranie tego odcinka. Czyli to jakby nie będzie y, w czterech odcinkach albo więcej.
Mm.
Moim zdaniem dwadzieścia minut tak to będzie git.
No, może
No, bo już mamy cztery.
tak, taki game.
Tak dwadzieścia pięć minut moim zdaniem moim, moim zdaniem jest git. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie takie gameplaye, czy takie bardziej y, ścinanie odcinków, cięcie.
No, bo no takie na przykład tylko może takie, nie wiem, coś
Ej, tu jest cave w drugim cave'ie. X D. Cox.
wiem, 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 właśnie widziałem to. Spróbuj tam pójść tam, gdzie ty byłeś, bo się chyba trochę zgubiłem.
No po prostu skocz do tej wody, ja tu jestem na dole. Świecę pochodnią.
Właśnie muszę znaleźć ten ten. Masz Optifine'a?
No.
A, no ten S.
sto pięć na dwieście dwadzieścia jeden. Tak. Przynajmniej ja jestem na takim położeniu.
Ile? A czekaj, ja, ja wysłałam na czacie. To, to po prostu pójdę do tego.
Mhm.
Tu musisz trochę w tą stronę i będzie...
Ten cave jest mega duży.
Dobra. Że git, pójdę tutaj i znajdę, chyba. Tak.
Mega dużo ironu. Tona ironu.
No.
Dobra.
No, czy jakiś... O, tutaj jest. A to jest jakiś inny jeszcze.
Ja patrzę.
Hmm. A, tu idę.
Ty gdzieś jesteś. Nie, nie. Ja mnie nie widzę.
I name tag.
Wykopałem dwadzieścia sześć ironu. To kurde, nice. Dobra.
To na chestplate będzie.
No.
Ja zrobię tarczę.
To weź drewno.
No tak. Yy, no mam drewno.
<laughs> Tutaj znalazłem, proszę zeskoczę tutaj, bo chyba to jest ten. Nie wiem, może? A nie, jak tutaj spadnę, to ja rip. Mm. Ta chyba i dojdę do ciebie. Tędy. Już się skopię na dół. Ej, a wyjdź do tego, a nie, to jest chyba całkiem inny cave. What?
Ale masz kor- kordy przecież.
No wiem, właśnie poszłem tylko i doszłem do tego jakiegoś cave'u.
Weszłeś do tego cave'u?
Nie, do jakiegoś innego. Czekaj, sprawdzę tutaj. Aha, ja, dobra, jeszcze muszę pójść sto bloków.
Creeper, oh man. Dawaj, dawaj, biję się nim, y, biję się z nim tym, y, kamiennym mieczem. Jak go zabiję, to będę totalnym kozakiem. Dawaj, dziadu, chodź tu. Giń, kozaku. Aha, zabiję go. Nie wierzyliście, że go zabiję. Nie myśleliście, ale jestem debilem. Chcę cię zabić. Ale zabiję go. Złoto, więc później tu przyjdę.
O, dobra, wreszcie chyba to jest ten. A tyle tej irona, te... Mm,
Wykopałem prawie wszystko, co był na ścianach.
nie, nie, ja tutaj mam. Jeszcze dużo.
To wykop. Mam trzeci cave.
No właśnie, ja byłem w tym cave'ie tamtym. Ej, a drewnianym kilofem nie wykopię ten.
Dobra, idę już. Ja, ja już idę do ciebie.
Czyli to jeszcze tutaj teraz
Mam, mam dwadzieścia rund. O. Jeszcze tutaj mam trochę. Tam jest crafting. I piec się przepala. Powinieneś znaleźć.
wykopię ten iron. I ironu.
Znalazłeś ten crafting?
Nie, ale widzę creepera. A ten creeper, co, creeper, co ty mówisz, on wybuchł ci, czy nie?
No wybuch.
A, no bo tutaj...
Jak ty mnie nie znalazłeś? O nie, szkielet. A ja nie mam nic. Żadnej tarczy. Żadnego nic.
Słabo.
Boję się zabudować. Ja ci teraz podam moje kordy. Minus dziewięćdziesiąt sześć na minus dwieście dwanaście.
Czekaj, ja mam tej dużej iron. Na tej dużej iron, co nie zebrałeś.
Ale gdzie ty w ogóle, w jakim ty jesteś?
No w tym samym cave. Ja jest minus siedem, ja jestem na minus siedemdziesiąt osiem i na minus y, sto dziewięćdziesiąt, nie, na minus sto czterdzieści dziewięć.
Ale widzisz ten crafting? To daleko ode mnie jesteś. Ja jestem na minus dwie, dwieście dziesięć. jedenaście. A widziałeś ten piec, co się w nim przepala coś?
Mm.
To nie wiem.
Ale ja tutaj mam iron, więc nie narzekam tutaj. Mam dużo ironu. Ej, ile to jest w ogóle cave?
Ja nie chcę... Ja nie chcę zginąć, bo jest tutaj ten szkielet.
Po prostu go siekierą.
Ale ja nie mam właśnie.
Mm, Ta iron się nie przypala? Jak przypalisz, to masz...
No tak, ale właśnie ja musiałem się zakopać,
A.
żeby on mnie nie zabił. No i ryb mój kilof kamienny. Koks. Koks szkielet. Szkielet chamie to przez ciebie. Wpadł na dół? Ale debil, wpadł na dół. S.
Eee, Jasryty szukacz. Chyba tu coś jest. Szkielet. O, to ty, to ty!
Gdzie? O, siema. Uważaj, uważaj!
Oh, no, no.
Ja mam zero, ja mam zero H P.
Nie, czekaj. <laughs> Czekaj, tam przyjdę.
Zginąłeś?
Przyjdę tam.
Uaaaa.
Dobra.
Ten creeper tu jest.
Wiem, widzę go. A on jest wnerwiony na mnie. Dawaj go, dawaj go teraz, teraz go.
Stój tam, stój tam, ja go zabiję. A, szkielet do mnie strzela.
A czego ty spamisz, nie klikasz?
Nie wiem, szkielet do mnie strzela.
Zabij tego szkieleta, no.
Czekaj, no zjem mięseczko, co ty miałeś.
Jezu.
No bo mam półtorej serduszka.
Pink. Uh, aha. Ej. Dobra.
Serio, rozwalił piec. Koks. Nie bierz irona. Proszę.
A ty zabrałeś też Irona ode mnie.
Chamie, głupi. Nie, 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 nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, proszę, nie, nie, nie.
A.
Oh my god. Co za tuchet. Ten szkielet głupi.
Dlaczego nie poradzisz sobie z tym szkieletem?
Czekaj, uleczyłem się na maksa.
No?
Znaczy uleczyłem jedzonko. Radzę, tylko niech on tu przyjdzie do mnie. W sumie ja muszę do niego przyjść. Zabijmy go! Giń! A, koks.
Największe nuby. Kurde, Minecraft.
Świata. Największe nubeczki minecraftowe na świecie.
No musisz iść prosto, wiesz gdzie to jest trochę.
Co?
Wiesz gdzie to jest trochę tam.
No ej, no z mojego żelaza chłop robi. Sobie pewnie ten, ek, pewnie chłop sobie robisz E Q.
Nie, nic nie robię.
I sobie będzie zaraz robił te wszystkie y, zbroje, a mi nic nie da. Bo ja wykopałem czterdzieści sześć irona.
Nie, tutaj, tutaj masz. Tutaj masz, na dole. Tylko nie, czekaj, zre ten crafting.
A ja nie wiem, gdzie to jest.
Ci kordy na czat?
Czekaj.
Znaczy, na czaty tam są.
Dobra, w dobrą stronę idę.
Przepalę. A ja też tutaj miałem trochę mojego. A ile ty, ile ty znasz Irona?
czterdzieści sześć.
Yy, dobra.
Mojego było czterdzieści. Ej, a tym wszystko masz wokół. Może tak kilof byś mi oddał? czterdzieści sześć? trzydzieści dwa. Dobra, to ja wsadzę tutaj, żeby się przepalało.
Mm. Ile to było?
Ale po co mi taki syf?
No bo nie wiem, to był ten.
A masz patyki?
Tam, mam trzy. Drepnąłem tutaj na ziemię. Yy, piec i tutaj i jedzenie. Zresztą następny piec. Yy. A jak co? Tutaj też jest trochę mojego, więc nie wiesz to wszystko.
Wiem, czternaście było twojego. Ja wziąłem trzy.
Dobra.
Masz siekierkę. O, tego za darmo. Nie musisz co robić.
Ja,
No git. Co ty tu przepalasz? Mięseczko jakieś. Mięseczko sobie wezmę.
ja jeszcze te...
Wezmę sobie dwa. Wziąłem pięć, to wezmę sobie tylko dwa. Aha, jeszcze tarczę muszę sobie zrobić. Tylko że brakuje mi dwa. Ja wziąłem trzy, jeszcze mogę jedenaście wziąć y, z pieca.
I tak ci po, po co jest?
jedenaście, czyli siedem.
Po prostu zrobisz i temat, potem... A jak co, to po prostu pójdę tam.
Ale w sumie weźmiesz sobie to, bo ja i tak i mam już ten E Q.
No. Zrobię, wiesz.
W E Q mam jeszcze jeden. Jeden irona, więc on mi wystarczy, żeby zdobyć tarczę. I jeszcze tutaj wykopię trochę. Aż dwa.
Hmm. Ja myślałem zrobić... A gdzie zrobię ten dom?
osiem minut odcinek trwa.
Ej, gdzie zrobię dom?
pięć minut odcinek może trwać i będzie.
Dobrze, więc y, zaraz już idziemy tam. Zjesz, zrobić. Ja bym poszedł.
I też będziemy chyba grać poza odcinkami, żeby zrobić jakiś domeczek.
Tak, tak. Na pewno dzisiaj, dzisiejszy odcinek to będzie pewnie, wiesz, że znaleźliśmy cave O P.
A na, na odcinkach.
Najbardziej O P cave w Minecrafcie. <laughs> Największy.
Hmm.
A nie, ten cave naprawdę O P. Zgnieliśmy.
No, dobra. Trzy cave'y. Jeszcze jednego nie zwiedziłem.
Naprawdę, właśnie, tu jest tak dużo cave'ów. Ej, może taki podziemny.
Dobrze. W tym odcinku pójdziemy?
A może taki dom, y, że tutaj wszystko zamurujemy i będziemy jakby mieszkać w tym, lub nie wiem, taki normalny.
No w sumie. Czemu nie?
Że wiesz, tutaj y, damy
Z- zobaczymy. Dobra, dziękujemy wam za oglądanie i do następnego odcinka. Bajos.